Bardzo dziękuję, panie rektorze. No, z wielką tremą patrzę to tak na państwa i, i trochę mi głos uwiązł w gardle, jako że no, przed tak znakomitym gronem chyba nie występowałem, no ale cóż, i poza tym po tak wszechstronnym referacie pana doktora Gontarskiego opartym na orzecznictwie strasburskim, cytowanym, cytowanym bardzo wszechstronnie, no cóż, no tak jak mówię, cóż mi tutaj pozostaje? No pozostaje mi dokonać przed państwem krótkiej analizy przepisów Kodeksu Karnego i K P K, Kodeksu Postępowania Karnego, jako że pewnie państwo wiedzą, że jestem pełnomocnikiem, od razu chcę powiedzieć, nie redakcji wprost. Jestem wyłącznie pełnomocnikiem pana redaktora Sylwestra Latkowskiego i tylko do jednej czynności, mianowicie pan Sylwester Latkowski ustanowił mnie swoim pełnomocnikiem w kwestii złożenia zażalenia na czynność, na postanowienie o przeszukaniu i na czynność. I tylko w tym zakresie ja pana Sylwestra Latkowskiego, pana redaktora Latkowskiego reprezentuję. Nie reprezentuję wprost jako redakcji. To tylko gwoli wyjaśnienia. Szanowni Państwo, no cóż, myślę, że wszyscy oglądaliśmy telewizję osiemnastego czerwca. Ja oglądałem ją również i muszę powiedzieć, że znaczy akurat byłem poza domem, ale no mam takiego malutkiego iPada i sobie tam zobaczyłem, co się dzieje. I muszę powiedzieć, że byłem nawet nie przerażony, byłem zniesmaczony, nie wierzyłem własnym oczom, proszę Państwa. Pan doktor Gontarski mówił o zasadzie proporcjonalności. No może w ogóle od tego zaczniemy, chociaż no, wszyscy znamy pryncypia. Znamy konstytucję, wiemy, jak ustawodawca konstytucyjny traktuje wolność prasy, swobodę informacji. To jest w demokratycznym państwie prawnym dobro numer jeden w ogóle. I szanowni Państwo, zamach na to dobro jest rzeczą straszną po prostu. I gdyby było tak, na przykład, że organa ścigania miałyby uzasadnione podejrzenie, żeby przypuszczać, że tam są, ja nie mówię o wproście, mówię abstrakcyjnie o redakcji X Y, że tam się, że są tam narkotyki, że jest tam broń, że są materiały wybuchowe, że proszę Państwa, nie wiem, no, są tam kontenery z nie, nieodsudzonymi papierosami. To oczywiście wtedy organa ścigania mają prawo wkraczać, jako że, no, przepraszam, że użyję brzydkiego może słowa, nieparlamentarnego, nikt nie jest świętą krową i oczywiście dziennikarzowi również nie wolno popełniać przestępstwa. Natomiast w momencie, kiedy policja i prokuratura wkracza do redakcji po to, żeby zabrać materiały, a konkretnie laptopa panu Latkowskiemu, panu Sylwestrowi Latkowskiemu, to ja muszę powiedzieć, ja nie wierzyłem własnym oczom i uszom w tym momencie. No nikt z nas nie pamięta, mimo że ja jestem tutaj pewnie w porównaniu z państwem Matuzalemem, jakimś starcem, ale ja też nie pamiętam drugiej Rzeczpospolitej oczywiście, bo jestem urodzony już po wojnie. Ja wiem, może nie widać, bo wygląda na to, że jakbym był przed wojną, nawet pierwszy urodzony, ale nie, taki stary nie jestem.
Proszę Państwa, natomiast no, interesuję się historią Polski pewnie tak jak wszyscy obecni i wiemy z historii, co się działo w drugiej Rzeczpospolitej po przewrocie majowym, po objęciu rządu przez sanację, niezależnie od tego, jak będziemy przewrót majowy oceniali, jak będziemy oceniali rolę pana marszałka Józefa Piłsudskiego, którego ja jestem wielkim fanem zresztą, ale niezależnie od tego, czy nim jestem, czy nie, było to państwo, zwłaszcza w latach trzydziestych już, jak był proces brzeski, jak już była Bereza Kartuska, było to państwo, no nie oczywiście faszystowskie, nie totalitarne, ale na pewno autorytarne. I wtedy rzeczywiście były naloty policji na redakcję, demolowanie, no to przecież znamy to wszystko z historii. No ale proszę Państwa, to było, kiedy to było? To było już, no ile, osiemdziesiąt lat temu. Wtedy były inne standardy praw człowieka. Natomiast teraz, w dwa tysiące czternastym roku, dokładnie osiemnastego czerwca, brutalne wejście, proszę Państwa, do redakcji policji, prokuratury, policji A B W, no jest rzeczą po prostu niebywałą. Jest rzeczą niebywałą. No i po co oni tam weszli, proszę Państwa? No weszli po to, żeby zabrać laptop pana redaktora Latkowskiego. Proszę Państwa, ja próbuję, nie wiem, może mi się to nie udaje, może nie, no może robię to nieudolnie, w każdym razie próbuję odcinać się w, w każdy możliwy sposób od polityki, ponieważ uważam, że w ogóle generalnie my prawnicy, jeżeli wykonujemy zawód zaufania publicznego, jakim jest zawód adwokata, jeżeli wchodzimy w politykę, ja nikogo nie oceniam, bo proszę bardzo, każdy jest kowalem swojego losu, no to wtedy chyba tracimy jednak swój, no może przesadziłem, ale w każdym razie jest jakaś rysa na tym naszym statusie jako, jako osoby wykonującej funkcję publiczną, której celem jest przecież ochrona praw obywateli. Więc ja abstrahuję w tej chwili od polityki, proszę Państwa, zupełnie abstrahuję od tego. No ale wiemy jedno, że przecież prokuratura wcale tego nie kryła. Chodziło o to, żeby zabrać tego laptopa panu Sylwestrowi Latkowskiemu. Proszę Państwa, no widzieliśmy też konferencję, już kolejną, trzecią, czwartą konferencję prasową prokuratury, kiedy pani prokurator Renata Mazur, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga, zapewniała nas wszystkich solennie, no to zobaczcie, przecież tam nie było żadnej przemocy. No nie, no żadnej przemocy nie było, no absolutnie. No, no, no jednak dwaj, nie wiem, czy to byli policjanci, czy funkcjonariusze A B W, no szarpali się z panem Latkowskim. No on usiadł na ziemi, próbowali mu tego laptopa odebrać. No przecież była przemoc, no oczywiście, proszę Państwa, no nikt go nie kopał, nie bił, no nikt go nie zabił, no to przecież jakaś taka stara anegdota mi się przypomina, może nie na miejscu jest ją w tej chwili cytować, że y, kiedyś Lenin gdzieś odpoczywał w parku, no i dzieci bardzo głośno się zachowywały i Lenin zwrócił im bardzo zdecydowanie uwagę. No ale ich nie zabił, no, no więc proszę bardzo, proszę Państwa, no przecież nie zabił dzieci. No więc tutaj ta sama sytuacja. No Lenin się okazał bardzo taki, no, tolerancyjny i bardzo łagodny. No tutaj też, no, no nikt ręk nie wykręcił panu Latkowskiemu, nikt go nie kopał, no tylko, no ale siła oczywiście była użyta. Już nie mówiąc o tym, o, te, o tej, o tej, o tej grotesce w tym wszystkim. Groteska polegała na tym, że w końcu się ta biedna policja okazała całkowicie nieudolna, no bo nie odebrali mu tego laptopa. Zresztą dzięki Bogu. Tak to wyglądało. Jak to wygląda z punktu widzenia prawnego? Przynajmniej, proszę Państwa, w moim W głębokim przekonaniu. Otóż tak. Policja i prokuratura miała prawo zastukać do redakcji. Nie przesadzajmy. I mogli powiedzieć: dzień dobry, poprosimy o takie i takie materiały. Natomiast w momencie, kiedy pan redaktor Sylwester Latkowski oświadczył, materiały w moim laptopie to są materiały objęte tajemnicą dziennikarską. Tam mogą być nawet źródła. Proszę Państwa, oczywiście ja się mogę mylić, ale szczerze mówiąc nie rozumiem moich kolegów prawników niektórych, którzy twierdzą, że absolutnie wszystko było okej. Skoro pan Latkowski nie mógł, nie, ode, nie oddał tego laptopa, to mogli mu go siłą wyrwać, proszę Państwa, i ewentualnie zabezpieczyć go w zalakowaną kopertę i przekazać go sądowi. Nie, proszę Państwa. Nie, proszę Państwa. Absolutnie uważam, że jest inaczej. Otóż rzeczywiście taki tryb przewiduje artykuł dwieście dwudziesty piąty K P K. Tak jest właśnie, jak twierdzi prokuratura. To znaczy, że jeżeli dokumenty znalezione w czasie przeszukania zawierają materiały objęte tajemnicą zawodową, a tajemnicy zawo-, a tajemnic zawodowych jest bardzo wiele. Może być to tajemnica ubezpieczeniowa, może być to tajemnica handlowa, może być to tajemnica bankowa, tajemnica przedsiębiorstwa, jest ich cały szereg, proszę Państwa. To wtedy rzeczywiście artykuł dwieście dwudziesty piąty K P K, ja nie chcę go w całości czytać, bo on jest bardzo długi, nie chcę Państwa zanudzać, przewiduje określony tryb. Tak samo jeżeli pan policjant dokonuje przeszukania na przykład w kancelarii adwokata X, adwokat X mówi do niego, to są materiały objęte tajemnicą adwokacką. Też nie ma prawa oczywiście do tych materiałów sięgać, musi je, y, proszę Państwa, wtedy, prze-, może inaczej, jeżeli powiedzmy są to jak, jakiekolwiek dokumenty, proszę Państwa, objęte, y, dokumenty prywatne, to też nie ma prawa ich otwierać, o adwokackiej tajemnicy jest inaczej. Proszę Państwa, czyli ten przepis artykułu dwieście dwudziestego piątego dotyczy, reguluje ogólnie postępowanie z dokumentami objętymi jakąś tam tajemnicą. I prokuratura miałaby rację, gdyby nie artykuł dwieście dwudziesty szósty K P K, proszę Państwa. Artykuł dwieście dwudziesty szósty K P K, ponieważ jest krótki, tego, tego Państwu zacytuję w całości. W, w kwestii wykorzystania dokumentów zawierających informacje niejawne lub tajemnica zawodowa jako dowodów w postępowaniu karnym stosuje się odpowiednio zakazy i ograniczenia określone w artykułach sto siedemdziesiąt osiem do sto osiemdziesiąt jeden K P K, czyli również artykuł sto osiemdziesiąt paragraf trzy i cztery K P K. A te dwa przepisy, proszę Państwa, w sposób bardzo szczególny nakazują chronić tajemnicę dziennikarską. Jak? Ano mianowicie tak, że tylko sąd może zwolnić dziennikarza z obowiązku zachowania tajemnicy i mało tego, to zwolnienie nie może dotyczyć źródeł. Chyba że wchodzi w grę najcięższa zbrodnia. Zabójstwo, zamach terrorystyczny, szpiegostwo, obalenie, czy też próba obalenia przemocą demokratycznego ustroju Rzeczpospolitej Polskiej. W takiej sytuacji dziennikarz ma obowiązek ujawnienia źródła, ale nie w sytuacji tej, proszę Państwa, którą opisano. Chodzi mi o te Niezwykle interesujące rozmowy, zwłaszcza niektórych panów, zwłaszcza słownictwo, prawda, którego używali niektórzy panowie. Proszę Państwa, no nikt nie jest bez grzechu, mi się też oczywiście zdarza w prywatnych rozmowach używać słów niecenzuralnych, natomiast no, ja nie jestem ani ministrem spraw zagranicznych, ani ministrem spraw wewnętrznych, ani prezesem N B P. Bóg strzegł. No więc proszę Państwa, jeżeli już ktoś takie funkcje pełni, no to musi jednak się liczyć z tym, że nawet i w prywatnych rozmowach musi trzymać język za zębami. No ale w każdym razie, jakbyśmy nie oceniali, proszę Państwa, tych działań, to nie jest, ani nie mamy do czynienia z zabójstwem, ani nie mamy do czynienia z zamachem terrorystycznym, próbą obalenia, próbą obalenia ustroju przemocą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa. Czyli dziennikarza nikt nie może zwolnić z obowiązku zachowania tajemnicy w zakresie źródeł. I proszę Państwa, w momencie, kiedy pan redaktor Sylwester Latkowski oświadczył, nie oddam tego laptopa, dlatego, że tam są informacje objęte tajemnicą dziennikarską. Tam również mogą znajdować się informacje dotyczące źródeł w innej sprawie. Proszę Państwa, twierdzę, jak dotąd nikt mnie nie przekonał, chociaż oczywiście nie twierdzę, że to, co ja tutaj mówię, to jest jakaś święta Ewangelia, ale nikt mnie do tej pory nie przekonał, że jest inaczej. Że można było jednak mu odebrać tego laptopa, zabezpieczyć go, proszę Państwa, włożyć do zalakowanej koperty, no tak sobie wyobrażam już to postępowanie z tą zalakowaną kopertą w, w, w zaciszu gabinetu, w A B W czy w prokuraturze i dopiero potem przekazać sądowi. Nie, proszę Państwa. Procedura musiała być odwrotna. To prokurator, zanim wszedł do redakcji, powinien się zwrócić do sądu o zwolnienie pana Latkowskiego z obowiązku zachowania tajemnicy i powtarzam po raz trzeci, nie mogło to zwolnienie w żadnym razie dotyczyć źródeł, proszę Państwa. Zresztą mówię, okazało się nieco, że była to burza w szklance wody, ponieważ to była środa, tak? A w sobotę pan Latkowski, pan redaktor Sylwester Latkowski udał się do prokuratury i przekazał dobrowolnie materiały, oczywiście poza tymi, które są objęte ścisłą tajemnicą dziennikarską. Więc to, proszę Państwa, no, góra urodziła mysz po prostu. No. Prokuratura uzyskała to, co chciała, w sposób, pan Latkowski zrobił to, pan redaktor Latkowski zrobił to w sposób dobrowolny i, i tyle, proszę Państwa. To tyle, jeżeli chodzi o aspekty procesowe. Ja złożyłem zażalenie, tak jak powiedziałem, jako pełnomocnik pana redaktora Sylwestra Latkowskiego, osoby fizycznej, nie redakcji Wprost. Złożyłem zażalenie na tę czynność prokuratury, zarówno na postanowienie o przeszukaniu, jak i na przebieg tejże czynności. Co zrobi sąd, zobaczymy. Szczerze mówiąc, między nami dużych złudzeń nie mam, ale nie o to chodzi, proszę Państwa, nie w tym rzecz jest. To i tak, nawet gdyby sąd przyznał rację skarżącemu, to i tak to miałoby jedynie walor dydaktyczny, ale ja uważam, że ten opór, ogromny opór ze strony dziennikarzy, to, że oni nawet tam weszli, to jest zdrowy objaw, proszę Państwa. To jest zdrowy objaw i y, trzeba się zgodzić z panem Sylwestrem Latkowskim, że jeżeli inaczej by zareagowało środowisko dziennikarskie, to ta dzisiaj prokuratura, bo proszę Państwa, A B W Policja to jest najmniej winna, oni działali na zlecenie prokuratury. Dzisiaj prokuratura zastuka to wprostu, jutro do Gazety Wyborczej, pojutrze do, nie wiem, naszego dziennika, potem do Trybuny, nie wiem, czy to Trybuna jeszcze jest, czy nie ma, bo nie czytuję, ale no jeżeli jest, to jest. Proszę Państwa, jest, tak? Koledzy adwokaci podpowiadają mi, że tak. No i że, proszę Państwa, i tutaj, i tutaj nastawienie polityczne nie ma żadnego znaczenia. Najmniejszego znaczenia to nie ma. Tu chodzi o pryncypia, proszę Państwa. No i patrzę na mojego przyjaciela, pana mecenasa, pana dziekana Zdzisława Gintowta, drogi Ziemku, chyba nie, nie ujawnię żadnej tajemnicy, jeżeli powiem, że taka, taka właśnie była, takie było stanowisko Prezydium Naczelnej Rady Adwokackiej. Mój kolega, pan, pan dziekan Gintowt jest też, mogę powiedzieć, szefem doradców pana prezesa N R A. Nie, i tutaj działaliśmy równolegle, dlatego że, że to, to nie to, że, że moi koledzy, których oczywiście bardzo cenię, sam jestem członkiem N R A, powiedzieli mi, ty Kruszyński teraz, jak jesteś pełnomocnikiem wprost, masz powiedzieć tak i tak. Ja też nie powiedziałem panu prezesowi Zwarze, Andrzej, to masz tak i tak. Równolegle działaliśmy i tak się akurat okazało, tak Ziemek, że mieliśmy podobne zdania, właściwie identyczne w tej kwestii. Proszę Państwa. Natomiast jeszcze rzecz z zakresu, kwestia z zakresu prawa karnego materialnego. To już pan doktor Gontarski poruszył ten temat. Bo proszę Państwa, no też się pojawiły takie głosy. Ja akurat potem byłem kilka dni w Danii, no ale mam przy sobie mojego iPada, oglądałem to wszystko, widziałem niektóre wypowiedzi, no nie chcę, nomina sunt odiosa, ale również i osób, które są adwokatami, proszę Państwa, ale nie będę wymieniać nazwisk Państwa, myślę, że wszyscy wiedzą, o, co, o kogo chodzi, którzy twierdzili, że oczywiście, że to tak wprost się dopuścił przestępstwa z artykułu dwieście sześćdziesiąt siedem, paragraf cztery K P K. Pan doktor Gontarski już mówił o tym, że nie można ujawnić ujawnionego, że tutaj chodzi o ujawnianie, a nie o rozpowszechnianie. Ale proszę Państwa, nawet uznając, że tu wchodziło w grę ujawnianie. Proszę Państwa, no ja nie będę zdradzać tajemnicy adwokackiej, nie, może, nie mogę zdradzać tajemnic rozmowy z moim klientem, z panem redaktorem Sylwestrem Latkowskim, ale o jednym mogę powiedzieć, zresztą redakcja wprost napisała, to nie jest żadna tajemnica. Gdyby, gdyby ujawniono jakiekolwiek fragmenty rozmów, nawet tych nagranych w tej specyficznej atmosferze, Sowa i przyjaciele i tak dalej, i z tym całym ordynarnym kontek-, pod kontekstem, przepraszam, i podtekstem też, gdyby, proszę Państwa, ujawniono jakiekolwiek okoliczności dotyczące życia prywatnego tych osób, już nie mówię co jakichś tam tajemnicach alkowych, bo to jest zupełnie oczywiste, ale jakiekolwiek okoliczności dotyczące życia osobistego, prywatnego, niezwiązanego z działalnością polityczną, to proszę Państwa, byłbym pierwszy, nie podjąłbym się wtedy tej funkcji procesowej, którą mam, i byłbym pierwszy, który powiedziałbym, panowie, hola, tutaj w tym momencie tego robić wam nie wolno. Nie tylko, że naruszacie dobra osobiste, ale nie wiem, czy nie dopuszczacie się przestępstwa z artykułu dwieście sześćdziesiąt siedem paragraf cztery. Abstrahując od tych względów, o których mówił pan doktor Gontarski. Natomiast w momencie, kiedy, proszę Państwa, dziennikarze, nawet korzystając z tych owoców zatrutego drzewa, ujawniają okoliczności, fakty, które dotyczą życia publicznego, polityków, ujawniają mechanizmy polityczne, niezależnie od tego, jak Jak byłyby one szokujące, to proszę Państwa, w tym momencie nie można w ogóle mówić o jakimkolwiek przestępstwie. Dziennikarz działa w tym momencie w interesie publicznym, w stanie wyższej konieczności, realizując tą swoją funkcję konstytucyjną, proszę Państwa, jawności życia publicznego, informowania o, o mechanizmach politycznych. Oczywiście jest, to jest bardzo, proszę Państwa, trudny problem. Jakie są granice ochrony i intymności osób pełniących funkcje publiczne polityków. Na ten temat pan doktor Gontarski o tym nie mówi, ale przecież no, wiadomo, że znakomicie jest, jest znakomitym specjalistą w tym zakresie. Proszę Państwa, Trybunał Strasburski, Luksemburski zresztą nieraz na ten temat się wypowiadali. Nawet była taka sprawa dotycząca, jeżeli się pomyliłem, to pan doktor mnie tutaj skoryguje, ale chyba księżniczki, następczyni tronu w Luksemburgu, proszę Państwa, kiedy to, kiedy to paparazzi sfotografowali tą, tą panią, jej wysokość w jej rezydencji, zresztą zasłoniętej murem, ona chodziła, proszę Państwa, miała topless w tym momencie. I uznano wtedy, że to jest naruszenie dóbr osobistych, że tak nie wolno. Dlatego, że gdyby owa księżna chodziła po ulicy w takim stroju, no to co innego byłoby. Ale ona też, ona ma prawo do prywatności. Ja się z tym całkowicie zgadzam. Każdy człowiek ma prawo do prywatności. Ja kiedyś, proszę Państwa, zapytali mi też dziennikarze o taką rzecz. Jedna z bardzo znanych dziennikarek, ym, nieważne która, proszę Państwa, jechała rowerem w jednej z podwarszawskich miejscowości z dwiema córkami, proszę Państwa, no i była w takim dosyć skąpym stroju, proszę Państwa. Sfotografowali ją dziennikarze i wtedy zapytano mnie o opinię, czy to jest, czy, czy, czy ta pani redaktor może, moim zdaniem oczywiście, mówić o naruszeniu dóbr osobistych, ochronie prywatności. Moim zdaniem nie, dlatego że ta pani redaktor poruszała się po drodze publicznej. I ona była wtedy z dziećmi. Oczywiście, jak to sąd rozstrzygnie, to jest inna rzecz, ale w każdym razie to była droga publiczna. Proszę Państwa, wracając do tych taśm, więc jeszcze raz mówię, no ja to mogę powiedzieć, nie naruszając tajemnicy adwokackiej, powiedziałem panu redaktorowi Latkowskiemu, zresztą całkowicie ze mną się zgodził, że nie wolno po prostu w żadnym razie, niezależnie od tego, jakie sensacje nie byłyby na tych taśmach i jak, proszę Państwa, ludzie żądni sensacji by siedzieli z nosem w telewizorze, czy też wykupiliby cały nakład, żadnych informacji życia prywatnego, już nie mówiąc oczywiście o intymnych sprawach, no to jest wiadomo, nie wolno ujawniać dziennikarzom. Natomiast jeżeli ujawniają mechanizmy polityczne, to niezależnie od tego, jakie one by nie były szokujące, mają do tego prawo. Proszę Państwa, cóż mogę powiedzieć na koniec? No, politykom mniej wolno. I proszę Państwa, też o jednej rzeczy trzeba pamiętać. Nikt w Polsce ani na świecie, bo to nie jest tylko polski problem przecież, proszę Państwa, WikiLeaks, wiadomo, że raz na jakiś czas w innych państwach też się ujawnia pewne rzeczy w wyniku nielegalnych nagrań.
Nikt nie musi być politykiem. To nie jest z wyroku sądowego, proszę Państwa. Nikt nie musi być politykiem. Natomiast jeżeli już się decydujesz być politykiem, ja mówię abstrakcyjnie, prawda, do nikogo się nie zwracam, no to uważaj po prostu. Tracisz w dużej mierze prawo do prywatności, przynajmniej w tym zakresie, w jakim rozmowy twoje prywatne dotyczą życia publicznego. No i proszę Państwa, nie znam języka francuskiego, ale znam jedno francuskie powiedzenie. Noblesse oblige. Szlachectwo zobowiązuje. Po prostu trzymaj standard. No i tyle. Dziękuję bardzo.